Czas na prognozę pogody. Olga Szypulska, zapraszam. Jutro prawie w całej Polsce na aurę zacznie wpływać pogodny klin Wyżu Bałkańskiego. Na południowym wschodzie pogodę pogarszać nam będą fronty atmosferyczne związane odpowiednio z niżem rosyjskim oraz z niżem z nadmorza norweskiego. Z południowego zachodu zacznie docierać do nas ciepłe powietrze z nad Półwyspu Iberyjskiego i zachodniej części Morza Śródziemnego. Jak to przełoży się na warunki pogodowe w kraju? Najcieplej będzie na zachodniej ścianie Polski, tu na termometrze 15 stopni na Dolnym Śląsku. Pogodnie będzie w całym pasie północnym, odrobinę chmur pojawi się natomiast na wschodzie. W okolicy Białegostoku 12 stopni, 15 na Lubelszczyźnie. Mniej optymistycznie wyglądają prognozy dla południa Polski i troszeczkę dla Lubelszczyzny. Tutaj możliwe opady deszczu. Noc na Lubelszczyźnie będzie chłodna i deszczowa, na termometrach od 7 do 9 stopni. Powieje wiatr do 17 km na godzinę. Poranek w województwie lubelskim będzie podobny do nocy. Będzie chłodno i deszczowo. Padać może na terenie całego województwa. I ta sytuacja po południu znacznie się nie zmieni, nadal będą towarzyszyć nam opady deszczu. Wzrośnie natomiast temperatura do 14-15 stopni. Ciśnienie będzie się wahać, do południa niewielkie wzrosty, a po południu zacznie powoli spadać. W samo południe wyniesie około 1014 hektopaskali. Biomet tak jak dziś niekorzystny. Mieszkańcom regionu mogą dokuczać różne dolegliwości bólowe, a zdolność koncentracji będzie obniżona. Kolejne dni natomiast przyniosą ocieplenie. Wtorek, środa i czwartek będą najcieplejszymi dniami w tym tygodniu i to bez deszczu. Na termometrach nawet 22 stopnie. Niewielki deszcz popada w piątek, ale opady te nie pozostaną z nami na długo, bo w sobotę niebo nad Lubelszczyzną powinno już być pogodne. Na termometrach 14 stopni. Dziękuję za uwagę i życzę miłego wieczoru.